Dzisiaj mam, e, jakby widać po demontażu, jeszcze ekran w Sony Xperia Z trzy Compact. Jaki telefon miał dokładnie problem? Jak widać, jeszcze mam tył. Będziemy za chwilę próbować coś z tym zrobić. Mm, test wytrzymałości dokładnie. Mianowicie telefon, y, ten odklejał się ekran. Jakoś o dziwo go podkleiłem, ale, y, i tak się zalał, bo chciałem sprawdzić test wodoodporności. Od razu mówię, nie wiem jakim cudem, czy po prostu nie był do końca szczelny, bo i tak trochę tej wilgoci miał, takich jakichś dziwnych w portach. Chciałem właśnie rozebrać i tam już trochę też się <laughs> złamała płyta główna, no ale mniejsza o to, to już jest przeszłość. Mamy jeszcze ekran, no i tył, jak widać, będziemy go katować, także sprawdzimy odporność. Jak widać, ekran jest mocny dosyć. Widzicie, aż się ekran chyba w tym sensie. No zobaczymy, co się stanie jeszcze. No dobra, sprawdźmy ten tył. I jakoś go niby, niby jeszcze się utrzymuje, ale zobaczymy go. Dobra, trzy, dwa, jeden. On, on, on może właściwie, no bo jest taki nacisk, wiecie, on może szybko strzelić, także... Uuu, ja cię kręcę. Aha, bo to jest od obiektywu coś. O, no to dobra, od obiektywu już koniec, bo obiektywu już się pozbyliśmy. Dobra, spokojnie, tam baterii nie ma, także mogę w nim dłubać ile chcę, ale... Mocne, kurde. Naprawdę walę w niego. Ja myślałem, że to jest takie... Kurwa, dosyć, dosyć mocne, naprawdę. Dobra. Jak widać, test przetrwał, myślę. Spokojnie, dobra, fajnie. Teraz pójdziemy po coś ostrzejszego. Najpierw tylko założę ochronę może na oczy. I użyjemy użyjemy punktaka. To może być mocne. Taki punktak, że wiecie, naciskamy i on może pęknąć. Także trzy, dwa, jeden. Uuu! Poszło całe, jak widać. Jak widać, jeszcze spróbujmy z tyłu. trzy, dwa, jeden. Co, nie poszło? A może to jest właściwie plastik, ale zobaczymy go jeszcze. trzy, dwa, jeden.
What the fuck? To jest serio? Dobra, pokatujemy jeszcze później może ją. Ale to poza kamerami. Bo nie wiem, czy by was to ciekawiło. Widać pełno szkła tu jest. Za chwilę to wszystko powyczyszczam. Także tyle z tej strony. Nie róbcie tak z telefonami, bo wam ekran pęknie. Także nóż przetrwał, no ale punktak niestety nie. Tyle. Cześć.